Na farmie wiatrowej Lan trwa demontaż ogromnego dźwigu. Załoga musi rozmontować stalowego giganta na sto części. Potem maszyna trafi w nowe miejsce. Do zdemontowania pozostało jeszcze piętnaście ostatnich elementów. Jonut Sztan obsługuje dźwig.
Bewegt sich langsam, aber muss man voll konzentriert sein und ja, leider hast du keine Zeit für, für Langeweile.
Dźwig porusza się wolno, ale trzeba być cały czas skoncentrowanym. Nie ma czasu na nudę. Po złożeniu L R jedenaście tysięcy może unieść ładunek o wadze tysiąca ton. Bloki balastowe ważą dziesięć ton i jest ich siedemdziesiąt pięć.
Zieh mal langsam Hub auf
Powoli podnoś.
und stopp. Langsam rechts schwenken, bitte.
Powoli w prawo.
Gut, ist frei.
Odłóż to z tyłu.
Wir packen wieder nach hinten.
Teraz czas na najcięższe części.
Ausleger ab, rechts schwenken, links schwenken.
Ramię w prawo,
Wir tauschen das Gehänge für den S A-Bock.
w lewo. Wymienimy zawiesie na wspornik S A.
Ab.
W dół, stop.
Stopp. Langsam auf.
Powoli w górę. Wspornik S A dopasowuje wysięgnik, jest odpowiedzialny za rozłożenie dużego obciążenia na dźwigu i zapobiega jego przewróceniu. Kierownik zachowuje czujność.
Ja, der, der S A-Bock wird jetzt in die richtige Position gebracht, dass man die, den Rollensatz verbolzen kann oben, dass man dann ohne Probleme rausheben kann.
Wspornik jest w dobrej pozycji, możemy założyć sworznie i unieść element. trzydzieści trzy tony wiszą w powietrzu. Ważne, aby odpowiednio zabezpieczyć sprzęt. Służy do tego rama.
Gut, Kai, wir ziehen auf, wir machen Feierabend.
Odciągamy i kończymy na dzisiaj.
Setzt den Kran ab und macht aus.
Wyłącz dźwig.
Ja, wir sind gut vorangekommen, haben unsere Arbeit, soweit wir wollten, geschafft.
Zrobiliśmy wszystko, co było zaplanowane. Jutro działamy dalej.
Und morgen geht's weiter.
Zespół musiał rozłożyć dźwig na sto elementów. Całkowity demontaż zajął w sumie trzy dni. Nazajutrz pojawiają się ciężarówki. W pierwszej kolejności do nowej lokalizacji trafią najcięższe elementy.
Morgen, wir verladen heute die Großkomponenten, äh, Daniels Mittelteil, Fred den Oberwagen und ihr zwei die Kette.
Dzisiaj ładujemy duże części. Daniel środkową sekcję, Fred górny wózek, a wy dwaj łańcuch.
Und Kai, du fährst Hilfskran.
Kai, będziesz operatorem dźwigu.
Wir starten.
Transport ciężki to codzienność dla Daniela Klörsa. Kierowca jeździ bezpiecznie od dwudziestu pięciu lat.
Wir machen jetzt Vorbereitung zum Verladen vom Hauptmittelteil.
Przygotowujemy się do załadunku części wewnętrznej, sześćdziesiąt ton i trzy i pół metra szerokości.
Äh, sechzig Tonnen schwer, drei Meter fünfzig breit. Wir legen jetzt Anti-Rutsch aus, bereiten ein paar Ketten vor.
Układamy maty antypoślizgowe i wyciągamy łańcuchy.
Naczepa niskopodwoziowa ma dwadzieścia trzy metry długości.
Diese Art von L K W-Fahren ist mit dem anderen L K W-Fahren auch überhaupt nicht zu vergleichen.
To zupełnie inny transport. Pracę tutaj zacząłem dziesięć lat temu i musiałem nauczyć się wszystkiego od nowa.
Das ist hier was ganz, ganz anderes. Also ich habe hier vor zehn Jahren angefangen und musste eigentlich selber von null wieder anfangen zu lernen, obwohl ich schon fünfzehn Jahre davor L K W gefahren habe.
A wtedy byłem kierowcą z piętnastoletnim stażem. Transport ponadgabarytowy to zupełnie inny świat.
Weil das Schwertransport ist, ist was, was ganz anderes.
Auf, Kai, langsam auf.
Powoli do góry. Załadunek jest częścią transportu. Jednak część wewnętrzna nie pasuje do naczepy.
Ja, wir müssen es drehen, weil vorne die Leiter davor ist und wir sonst nicht gegen die Rungen kommen.
Musimy obrócić, z przodu jest drabina. Blokuje dostęp do kłonic. Kłonice to pionowe wsporniki na powierzchni naczepy. Podtrzymują ładunek. Tutaj przeszkadzają one na granicy z kabiną kierowcy.
Wir messen jetzt die Ladung, damit die Abstände links und rechts stimmen, damit wir den gleichen Überhang nach links und gleichen Überhang nach rechts haben und damit die Ladung auch mittig auf dem Auflieger drauf ist, damit die, das Gewicht komplett gleichmäßig verteilt ist.
Mierzymy odstępy po prawej i lewej stronie. Muszą być równe, aby ładunek tak samo wystawał po obu stronach. Będzie wtedy na środku naczepy. Dzięki temu ciężar będzie równomiernie rozłożony.
Was hast du da?
Ile tam masz?
Okay, aus irgendwo hin.
Habe ich auch.
Ja też, super.
Wunderbar.
Ładunek musi zawsze stać na środku, aby obciążenie było równomiernie rozłożone.
Es ist nie Pille-Palle, aber klar, wenn du geladen bist, dann ist so ein bisschen Druck weg, dann kehrt auch die Ruhe ein.
To zawsze zajmuje trochę czasu. Po załadunku presja znika, można się zrelaksować.
Oh, wow. Irgendwie passt das nicht.
Jakoś mi to nie pasuje.
Dreh wieder raus, hol mal einen anderen.
Wykręć i weź inny.
Geht auch nicht mehr raus.
Nie chce wyjść?
Das ist schick, ey.
Co to za szekla?
Manchmal hast du das, da passt das irgendwie nicht.
Czasem po prostu nie chce.
Jetzt passt's.
Jeden z największych na świecie dźwigów czeka na załadunek na farmie wiatrowej w Lan. Kosztował jedenaście milionów euro i został rozebrany na sto części. Obecnie ładowana jest platforma obrotowa z kabiną operatora. Waży czterdzieści sześć ton i ma piętnaście metrów długości.
Den Auflieger lang machen, weil sonst die Komponente nicht drauf passt.
Muszę wydłużyć naczepę, inaczej element się nie zmieści.
Die ist ein bisschen länger wie der Auflieger.
Jest trochę dłuższy i mamy zezwolenie na rozciągnięcie.
Und laut Genehmigung müssen wir dann ausziehen.
To sprawia, że transport ma dwadzieścia trzy metry długości.
Hau auf.
Opuszczaj. Operator jest gotowy, ładunek podwieszony. Teraz trzeba go umieścić dokładnie na środku naczepy.
Sieben, halb,
siedem i pół.
Wir haben gar nichts. Wir müssen zu dir.
U nas zero. Musi iść w twoją stronę.
sechs,
Sześć.
Gut.
Dobrze.
vier, drei, vier.
Cztery, trzy.
Ja, wir haben auch vier.
Cztery, tak jak tu.
Finger weg.
Ręce z daleka.
Jo, passt.
Pasuje.
Gut.
Zabezpieczeniem są ciężkie stalowe łańcuchy napinane grzechotką. Następne będą ładowane dwie najcięższe części – gąsienice.
Nur Ausleger, Kai, nur Ausleger.
Tylko wysięgnik.
Du hast Luft. Weiter.
Dalej. Każdy wózek gąsienicowy wraz z łańcuchem waży około sześćdziesięciu ton. Zespół jest wyraźnie spięty.
Das ist hier Teamwork. Einer gibt Kommandos an den Kran und der Rest guckt halt, dass es auf der Ladefläche gerade drauf sitzt.
To praca zespołowa. Jedna osoba wydaje polecenia, a reszta patrzy, czy ładunek jest równo ustawiony na naczepie.
Und dann kommuniziert man immer mit dem, der den Kranfahrer die Anweisungen gibt.
Z operatorem dźwigu rozmawia tylko wydający polecenia.
Gut.
Ja, ich habe hier gerade ein.
U mnie centymetr.
Wie viel hast du?
Ile masz?
Anderthalb.
Półtora.
Das ist schon so eine große Familie.
Jesteśmy dużą rodziną. Razem gotujemy, jemy i świętujemy urodziny.
Wir essen zusammen und kochen zusammen. Und meistens feiern wir hier sogar Geburtstag. Ja, ja, wenn du bist ja seltenst am Geburtstag zu Hause, ne?
Rzadko zdarza się być w domu w tym czasie. Naczepę dla następnej gąsienicy trzeba wydłużyć. Niestety nie przebiega to zgodnie z oczekiwaniami.
Die ist kaputt.
Zepsuty.
Das Problem ist, das Ventil öffnet nicht, damit ich den auseinanderziehen kann.
Zawór się nie otwiera, dlatego nie mogę rozciągnąć naczepy.
Entweder ist das Ventil jetzt kaputt oder klemmt.
Zepsuł się albo zapiekł.
Das versuche ich jetzt gerade rauszufinden.
Jeśli nie uda się go odblokować, będę musiał zadzwonić po serwisanta z warsztatu.
Wenn ich das jetzt nicht gelöst kriege, dann muss ich, wenn im blödesten Falle, muss ich die Werkstatt rauskommen lassen.
Du hast, du hörst keine Luft, Guido.
Nie słychać powietrza.
Entweder ist der Schlauch ab.
Może urwał się wąż. Zadzwoń do Martina.
Ich muss Martin anrufen.
To wymuszona przerwa, której zespół wcale nie potrzebuje.
Ein bisschen läuft uns jetzt die Zeit weg.
Ucieka nam czas. Kierowcy muszą zrobić obowiązkową przerwę. Mają wyruszyć w trasę wieczorem.
Pass auf, Folgendes. Ausziehen, Nottebohm.
Jestem na załadunku. Chyba zepsuł się zawór sterujący.
Ich vermute, das Steuerventil ist kaputt. Der macht den Tisch nicht.
Nie otwiera innych zaworów.
Der macht den, der macht das Ventil nicht auf.
Nie wiem, co mogę z tym zrobić na miejscu.
Ich wüsste jetzt, jetzt auf die Schnelle, was ich da machen könnte.
Czas ucieka. Transport zaplanowano na dwudziestą drugą. Wcześniej przez dziesięć godzin ciężarówka nie może ruszyć. Zespół odłożył gąsienicę na bok.
Schwenk zu mir, dann hängen wir aus.
Obróć do mnie, wypniemy zawiesia.
Ist mir bis jetzt noch nie passiert.
Nigdy wcześniej się to nie zdarzyło.
Gibt immer ein erstes Mal.
Zawsze jest ten pierwszy raz.
Großes Problem. Der wir umscheren und laden wir die L K Ws und laden wir einer kann ab.
Zmienimy hak i rozładujemy.
Wir warten jetzt auf Werkstatt und ich habe andere Arbeit.
Czekamy na serwis. Jednak bohaterowie nie poddają się bez walki.
Zieh mal vor.
Ciągnij.
Gut. Das ist halt manchmal so. Das ist wirklich so ein bisschen Dreck, bisschen Wasser, hier ist viel Staub, hier ist viel Matsch.
Czasami tak się zdarza. Trochę brudu i wody, dużo kurzu i błota.
Der spült sich unter den Reifen in die, überall auf die Leitungen, auf die Ventile.
Opona pryska na przewody i zawory. Czasami coś się zatnie.
Dann ist das, dann hängt schon mal gerne das ein oder andere Ventil.